Cześć, z tej strony Fredbear. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Robloxa. Z Dragon's Adventure oczywiście. No. Dobra, widzimy się na, za chwilę, jak mi się naprawi. Pomijając to, że mi się zepsuło całkowicie, ale widzimy się za chwilę. Geo, fajnie. Geo, ja mam sto cztery te coiny, okej. Zebrałam sobie bardzo dużo, nawet miałam sto sześćdziesiąt ileś tam tych coinów. I nie uwierzycie, na co sobie dałam. No, wydałam na kilka rzeczy, ale też nie wydawałam na żadną potkę, tylko sobie wydałam na tego. Za trzydzieści siedem ka. Ktoś to sprzedał. Mam takie jeszcze, dostałam od kogoś tego. czternasty level <laughs> oczywiście. Mam swojego, odzyskałam swojego Springbonniego. Tak naprawdę kupiłam i zmieniałam mu letko kolor. Przyznaję się. No znalazłam. Wcześniej oddałam. Wcześniej <coughs> dałam sobie na inne konto. No, aha, dobra, ty nie masz herta. Oddałam sobie, no i przysz, bo kliknęłam farm. No i zmienił mi się na inny kolor, więc nie chciałam takiego, no i miał taki sam level, miał taki sam level i teraz wygląda tak samo jak mój stary Springbonnie. O, słodziak. Gdzie jest ten? Gdzie jest mój stary Fredbear? Nie mogę. Ach, mam go na innym koncie, ale mam tego. Aha, świetnie. Dobra, raz, dwa, trzy. Trzy. Ale mam tego Fredbeara.
No i już. Oczywiście też mi się trafił z takim samym humorkiem. Mam problem z tym moim Fredbearem. Bo tak jakby przestał się cieszyć, a to mnie denerwuje. Dobra, przyznaję się, bo lubię jak jakieś smoki się cieszą. A jak, a jak się któryś nie cieszy, to od razu jej daję sprzedać. Wiem, nie powinno się tak robić. No dobra, gdyby Fajrach ten... Gdyby Fajrach, gdyby któregoś bym zdobyła na przykład rangę, by się nie cieszyła, to ja bym jej nie sprzedawała. Nigdy, pod żadnym pozorem. Chyba żebym sobie wymieniła. No dobra, wymieniłaby okej. Chyba że była na dwudziestym levelu. To nie. Dobra, przestań. Jak powiedzieć? Dobra, powiem wam rekord świata, który zobacz. No nie wiem, czy to jest rekord świata, ale zobaczyłam na Robloxie najdroższy ten. Najdroższą rzecz. Za Robuxy oczywiście. E, teraz za jeden milion siedemset znalazłam taki kapelusz, ten indiański chyba, z piórami. Tak. Taki niebieski. I powiedzcie mi, jak, kto to kupuje? Chociaż mi wymieńcie jedną osobę z, z, z naszych, z waszych znajomych Robloxie lub prawdziwych, która kupiła to. Bo ja nie wiem. Lecę. Uuu, kręcę, nie kręcę, nie, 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 nie. A dobra, niech już będzie. I tak na szybko pobiegnie. Dobra, polecimy. Jeszcze będzie, jeszcze w tym dniu będzie, będą dwa odcinki. Dobra. Dobra, idziemy zobaczyć, jakie mam zadanie. Geoteryk, serio. Błagam, niech ktoś ze mną zatraduje czymś takim. Ale i tak ze mną nikt za tym nie zatraduje, bo, jest, bo mnie tak mało osób ogląda. Nie. Ach, dobra. Więc też się zastanawiałam nad live'em. Jakby co. Więc jak chcecie live'a, to piszcie. Zrobię live'a. Na przykład z Robloxa. No, pff. Jak ja kocham podskakiwać, gdy nawet nie chcę. E, dobra. Możemy zrobić live'a zbierania coinów.
I kupowania a na przykład Arangi. Nie, nie będzie Aranga, nie. Albo Faja, tak, Fajracha. Gdy zdobędę pięćset ko... Przesadziłam. No. Ej, bym mogła sobie wypełnić cały mój ekwipunek. <laughs> Z, z Kryksami. A dwieście odjąć dwadzieścia to będzie sto osiemdziesiąt. Czyli dwa podzielić po, na osiemnaście to będzie. Czyli będę mieć, tak, będę mieć dziewięć ski, skiriksów. Nie, nie opłaca mi się. Już trafiłam na zły serwer. Eee, nie. O M G. <laughs> Co to jest? Nie chcę wiedzieć, jeśli to ma jakąś, jeśli to ma pięć na pięć mutacji, to dostanę zawału. No. A już nie zobaczę, to dobrze. Magic Crystal. Seriously? Dobra. Z- Dobra. To nie było socjalnie. I co to ma takiego, że ktoś to kupił? Ten full white. Ale co full white? Ale co full white? No dobra, dobra. A! Great. Ja mam to, a on nie chce nawet posłuchać, że ja ma, czy ja mam, czy nie. Czy mam jakieś potki do sprzedania? Potions? Gender potions? On min. One mene. Nie, nie przejmiesz mi tego. To jest moje. Przejęłam. Hehehe, będę mieć szesnaście ko, jeśli ktoś to kupi. A ja już myślałam, że ona się to kupi. Dlaczego ty, kobieto, tego nie kupiłaś? Dlaczego wy mi to robicie? trzynaście? trzynaście level z... Aha. Kupujesz. Kupujesz to za trzydzieści tysięcy? No, sorry. Sorry.
Coolfy! No. Akurat, akurat kiedy on napisał Coolfy, no, <laughs> ale pięknie. Dobra, sprzedamy tego Altrelona za dziesięć ka, no i będzie dobrze. Albo nie. dziesięć. jeden, zero, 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 zero. Już. Teraz to wystawimy i będzie ładnie Altrelon, który ma piętnaście, który ma czternaście poziom. Wasia sell Altrelon for you. Sorry, no for you. No. Aha, dobra. Takie, ale lu, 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 lu. Nie, nikt tego nie kupił. I biała zebra. To sprzedam zebrę za trzydzieści, za dwadzieścia. No nie. You dra his dragon is controlled. Dobra, już. Yy, dobra, trzydzieści, dwadzieścia. O. Kurwa! Co kurwa? Kur... Max level. Dobra, mogę się zawalczyć o jeden K. Steak. No. Anyone cross, please buy ma dragon sell P V P crackers, please. P V P? O co, mu, o co jej chodzi P V P? Krekis. Ja nie oddam ci mojego kolekwiza, bo mój Krekis ma za duży level. Lempion. Lempion za sześćdziesiąt pięć ka. A gdy ja szukałam takich lempionów, to były tylko za trzysta i za sto. To dziękuję bardzo. E, you are... Dobra.
Coś sprzedałam. zero za siedemnaście k i miałam sprzedać co innego. No, bid, please, bid trzy, please bid trzy. Selling for more piece or coin. Ja nie mam jak sprzedać, sorki. Um, dobra, więc tak zakończymy ten odcinek. Zrobię... Może kiedyś zrobię live'a. No, tak na przykład jutro zrobię live'a, więc pa pa!